Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Darek Matecki. Korzystając z okazji, że na kilka dni jestem w Warszawie, postanowiłem przyjść pod budynek Sejmu i na własne oczy zobaczyć, jak wygląda protest Komitetu Obrony Demokracji czy innych środowisk, które są przeciwne Prawu i Sprawiedliwości. Chciałem zobaczyć, czy te protesty rzeczywiście są takie mocne, że opór społeczny przeciwko rządom Prawa i Sprawiedliwości rzeczywiście jakikolwiek istnieje. Ponad rok temu, kiedy Prawo i Sprawiedliwość obejmowało rządy, w jednym z artykułów gdzieś w internecie przeczytałem, że na Węgrzech po wygranej Orbana protesty trwały rok. Teraz mniej więcej mija rok od początku protestów Komitetu Obrony Demokracji. Zobacz, dla osób, które tak jak ja żyją dość daleko od Warszawy, nagram ten krótki film, żebyście zobaczyli, jak obecnie wyglądają protesty przed Sejmem. Zapraszam. Nagrywam to chińskim Xiaomi, więc jakość jest wieczór, więc jakość nie będzie jakaś powalająca, ale mam nadzieję, że uda się pokazać. Widzę jeden prawy napis. Tu chyba zbierają na Kijowskiego. I jakaś tabliczka z postulatami. Wolność mediów i internetu. Ciekawe, kto chciał wprowadzić akta. Czy to było Prawo i Sprawiedliwość, czy może Platforma Obywatelska, rząd Donalda Tuska? Wolność organizacji obywatelskich? Wolność parlamentu. No jakoś chyba parlament nie jest okupowany przez posłów Prawa i Sprawiedliwości. W tym namiocie ktoś tam siedzi, ale chyba to są z 2-3 osoby. Więc jeszcze pokażę wam tutaj z przodu. Wokół Sejmu jest trochę policji.
No i to by było na tyle. Tyle z protestów Komitetu Obrony Demokracji, tyle z protestów destrukcyjnej opozycji. Szkoda, że raczej no nie, w sumie nie szkoda, bo kocham Szczecin, ale gdybym częściej bywał w Warszawie, to pewnie bym to relacjonował na bieżąco. Chwilę, kiedy akurat zjeżdżają się tutaj partyjniacy z Nowoczesnej, z Platformy Obywatelskiej, montują mównicę i krzyczą do ludzi, do starszych ludzi w większości, którzy mieli coś wspólnego z tamtym ustrojem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. A można nagrać, czy nie?
Proszę, Proszę?
Można nagrywać, czy nie? Bo przyjechałem ze Szczecina, a akurat pierwszy raz jestem.
Można, proszę.
Nie po oczach.
A też widziałem właśnie, że ktoś tam chodzi z jakimś...
A można Państwa spytać, ile jeszcze ten protest będzie trwać?
Do zwycięstwa.
Zwycięstwo.
Ale to jakie organizacje tutaj w tej chwili?
No jak pan tak długo chodził tamtego, to tutaj są napisane.
No.
To kot już tutaj?
Cześć.
Obywatele RP
KOD-u już
Nie, ja czekam na
i
tutaj nie ma.
Andrzeja.
Obywatele Solidarni w Akcji.
KOD-u tutaj w ogóle nie było.
Czekam na Andrzeja jeszcze
Aha.
A KOD-u to tak, tutaj KOD-u nie ma.
z pół godziny, no.
Nie wiem, czy pan tam
Kod jest pod KPRM.
Ale to jakieś większe manifestacje ogólnie teraz jeszcze będą, czy to już...
No.
No zapewne tak, no bo władza tak jedzie, że zapewne będą jeszcze manifestacje.
No. Aha.
Mhm.
A to jest takie miejsce, które jest jakby przygotowane.
Aha, no to dobra.
Czyli Państwo tutaj jesteście cały czas, tak?
Tylko pamiętaj, słuchaj, spisz jakie te paski.
Tak. Zmieniają się tylko osoby w ciągu dnia czy nocy, bierzemy dyżury
Jakie te paski do glukometru, żeby on, wiesz, napisał.
Mhm.
i tak to wygląda.
Dobra.
Żmigla to
Natomiast zawsze ktoś tutaj jest.
Dziękuję bardzo. I tak będziecie do końca rządu.
Do zwycięstwa, tak.
Nie, oni dadzą.
No dobra, dziękuję bardzo.
A dlaczego pan to robi?
Oni tak wszystko dają,
Dla siebie na swój kanał na YouTubie.
Aha, co to jest za kanał?
Dariusz Matecki.
rano.